No żeby nie było. Mario pozamiatał od tej strony podłogę.
A właśnie, jeszcze zapomniałem, że wczoraj jeszcze się butla z gazem skończyła, przecież jeszcze w nocy wymieniałem.
Nie było jeszcze nocy.
Jak nie było, <laughs> było ciemno.
<laughs> Ale to nie było nocy.
Dobrze, że mi czołówkę kupiłaś, to przynajmniej
No. Widzisz, jak ja o ciebie dbam? Widzisz?
było ja, jaśniutko przynajmniej, dobra.
No nie musisz tego dać do środka, wyrzuć na pole. <clears throat> Trochę tu ktoś nie posprzątał po sobie.
Powiedz, powiedz, powiedz.
Nawet Mario miał zapędy, żeby się dzisiaj wybrać i wysprzątać to, bo jeszcze by ktoś pomyślał, że to my zostawiliśmy, ale tak zostaliśmy.
No nie, no muszę to wysprzątać, bo to... Muszę to wysprzątać, tylko muszę rękawiczkę.
Wczoraj się nam nie chciało tego sprzątać, ale Mario wziął sobie za punkt honoru, że on to dzisiaj sprzątnie. Tylko ja nie wiem, Mario, czy ty chcesz to sprzątać, bo ja nie wiem, co to jest.
No sprzątam, sprzątam. Ale ja mam ten, ja mam rękawiczkę, także to sprzątam.
Dobra.
Jak się wychodzi, to kiepsko to wygląda.
Posprzątałeś?
Wyzbierane.
Jakieś maseczki, nie maseczki.
No Asia robi właśnie śniadanko. Jak, jak to zwykle, jak to zwykle u nas bywa.
Robię, tak, robię.
Ale wiecie co? Mm, pokażę wam teraz, bo są zasunięte te przednie rolety. I zobaczcie, ile tu jest miejsca właśnie teraz, jak, jak się siedzi. Tak jak Asia tu nawet siedzi, zobaczcie, ile tu jest miejsca za nią jeszcze. Przez to, że, że Integra właśnie ma ten, ten dziób taki, powiedzmy, ten pulpit taki wysunięty, to się robi bardzo dużo wrażenie, bardzo duże wrażenie tak naprawdę.
Znaczy, generalnie yy, bardzo, bardzo nam tu jest wygodnie, tak?
No, mega.
Jezus, ja wam powiem, że zakochuję się coraz bardziej chyba w tym, w kamperze.
W kamperze.
Znaczy na pewno nie zrezygnowałabym z przyczepy, tylko ja jestem zachłanna chyba i, i ten, i chciałabym mieć jedno i drugie.
Dodatkowo. Znaczy, ja wam powiem tak, ja, ja, mi, mi też kamper odpowiada z jednej prostej przyczyny.
Tak, tak, nie trzeba nic robić, wiem.
<laughs> Nie, naprawdę, podjeżdżamy, ustawiamy się w miarę prosto, patrzę sobie, gdzie mniej więcej jaki jest teren, w miarę prosto. Yy, praktycznie zasuwamy tylko yy, roletki, tak, yy, odwracamy, odwracamy fotele, tak, widzicie, i, i słuchajcie, jest stół, tak, jest stół, siadamy i możemy, możemy już posiedzieć i tak dalej, nie? Ale z drugiej strony, no, się, nic nie robing, nic nie robing, to tak trochę jest też, yy, no,
Znaczy nie, nie możemy tak... Ale z drugiej strony mówię, że jeszcze tak nie możemy mm, dokładnie powiedzieć, jak to jest, z tego względu, że no, na razie podróżujemy kamperem na takiej zasadzie, jak zawsze, jak zawsze miałam to na myśli, czyli że kamper na krótkie wypady, gdzie się często przemieszczamy. I to jest faktycznie idealna sprawa, idealne rozwiązanie. I <clears throat> trzeba byłoby go jeszcze sprawdzić w takich warunkach, na przykład, no tak jak nieraz jedziemy gdzieś i zostajemy na przykład dwa tygodnie, tak jakby się to wtedy sprawdziło.
stajemy na dwa tygodnie, nie?
Bo na krótkie wypady, no naprawdę fantastyczna sprawa i no bardziej mi pasuje jechać właśnie tak na krótko niż z przyczepą. Pomimo tego, że, że tutaj zostaje, zostawiamy jednak ten pojazd, zawsze mam trochę stracha, jak, jak gdzieś idziemy i go zostawiamy, nie wiem czemu. Ale w każdym bądź razie y, chodzi o to, że i No, to jest właśnie ta forma chyba, dla której ten samochód został stworzony, tak? Krótko, szybko, łatwość przemieszczania się, no i sama łatwość tego, że jednak ciągnie się jeden pojazd, tak? Czyli to jest dalej samochód, a nie ciągniemy ze sobą przyczepy, więc na pewno dla takich kierowców mniej wprawionych, czy dla ludzi, którzy się boją podróżować na zasadzie takiej, że mają ze sobą ciągnąć jakąś dużą przyczepę i tak dalej, to mi się wydaje, że to jest super rozwiązanie, no bo to mimo wszystko jakby na to nie patrzeć, pomimo tego, że duże, to jednak jest cały, cały czas jeden pojazd, tak?
No dokładnie, dokładnie, ale coś miałem powiedzieć, ale tak długo się rozgadałaś, że, że mi, że mi myśl wyciągło. Co chciałem powiedzieć, to jest to, że też na razie kamperem jeździmy sami, czyli ja z Asią, a w momencie, kiedy powiedzmy, nie wiem, byłby jeszcze Hubert, Madzia, yy, czy też Gabrysia, no to pewnie też byśmy troszeczkę yy, inaczej już yy, podchodzili do tematu, no bo jednak yy, wtedy już ten cztery czy pięć osób yy, byłoby na pokładzie takiego samochodu, ale to też sprawdzimy, dlatego że yy, w przyszłym tygodniu wyjeżdża z nami jeszcze i Hubert, i Gabrysia, i prawdopodobnie Mateusz, nie?
Mhm.
Madzi nie będzie, ale prawdopodobnie Mateusz. Yy, więc yy, też będziemy widzieć, jak to jest w cztery czy w pięć osób nawet, więc mówię, no kontynuujcie oglądanie tych vlogów, bo pewnie te informacje yy, pokażemy, pokażemy w ogóle, jak się poruszamy wtedy tutaj, no i, i jak to, jak to wygląda. Yy, właśnie robię Asi, albo podgrzewam Asi rybę po grecku. Myślę, że, myślę, że powinna być już. Mam nadzieję, że nie spadnie. Dobra, przenoszę. Spadnie czy nie spadnie? Nie chciałbym.
Jezus Maria.
Nie chciałbym, bo będziemy prać, będziemy prać kampera.
Boże. Człowieku.
Nie, ja się, ja się sprawdzam, testuję się. Zobacz. To najlepszy, kurde, ten. Kelner.
Mhm.
Moja mama jak pracowała, to słuchajcie, dwanaście talerzy potrafiła jako kelnerka nieść yy, do, do, do stolika.
To prawda, to jest, to jest nie do ogarnięcia.
Yy, tak jej te talerze leżały, to jest, to jest szok. Pozdrawiamy mamę. Pozdrawiamy mamę. Jesteś mistrzynią. Czy my jesteśmy trzeci dzień w podróży. Wzięliśmy z domu lód. Yy, I powiem wam, że ten lód leży w zamrażarce tutaj w lodówce. I to też jest jakby dowód na to, że lodówka super chodzi. Yy, na gazie akurat nie. Yy, no bo non stop jesteśmy w trasie na dziko, więc lód, zobaczcie, cały czas jest, no, tak jak ma być. Żeśmy właśnie weszli do parku zdrojowego i będziemy sobie pomalutku zwiedzać. Jesteśmy przed Muzeum Minerałów, ale niestety nie wchodzimy, bo mamy pieska.
Zmierzamy teraz do kaplicy Czaszek. Nie wiemy, co tam naprawdę jest. Idziemy zobaczyć.
Dyszkę dorośli, a osiem złotych emeryci i renciści.
Dobra, czyli ja emeryt nie jestem?
Nie wiem, siwy jesteś.
Znaczy mówią, że podróżujemy kamperem, to jesteśmy emeryty?
<laughs> Ale stać cię chyba na dyszkę, to idź na dyszkę.
No to może się załapiemy, to może się załapiemy za, za ósemkę.
<laughs>
<laughs> Dobra, czyli dyszka. Dobrze, bilet zakupiony, dziesięć złotych. No i tu właśnie stoję przed kaplicą Czaszek. Na wprost muszę poczekać dziesięć minut, bo jest tam grupa. Jak grupa wyjdzie, to będę mógł sobie nagrać i będziecie mogli sobie też zobaczyć. A teraz idziemy do słoneczka. Asia już tam siedzi na ławce.
Na cmentarzu.
Tu jest cmentarz nawet, tak? No, widzisz. Tak, cmentarz.
Ale czekałam tutaj.
Czyli obok, obok kaplicy Czaszek jest cmentarz.
Mario dyszkę zapłacił, ale figę z makiem zobaczyliśmy. Jak kupował bilet, to zapytał siostrę zakonną, która tam sprzedawała, czy będzie mógł wejść z aparatem i sobie nagrać wnętrze kaplicy. Tak, tak, oczywiście, jak najbardziej, tylko trzeba poczekać, aż wyjdą ludzie, którzy tam teraz są. No i tak też zrobiliśmy, poczekaliśmy. Następnie się okazało, że pan, który wpuszczał do kaplicy, no poinformował go, że absolutnie nie może tam nic nagrywać. No i z aparatem, z kamerą nie może wejść. Więc wrócił się Mariusz do siostry zakonnej zapytać, z jakiego powodu go wprowadziła w błąd. Siostra mu odpowiedziała na to, iż ona nic takiego nie powiedziała, za bilet pieniędzy mu nie zwróci, ponieważ zwrotów nie podlega, trzeba uważnie się zastanowić, czy się chce kupić bilet, czy nie. A jak mu się... No, a jak chce otrzymać zwrot pieniędzy, to żeby stał pod kaplicą, czekał, aż przyjdzie inny turysta i żeby mu bilet odsprzedał. <laughs> Także taka historia, nic nie zobaczyliśmy.
No, jesteśmy przed budynkiem wejściowym na szlak ginących zawodów. Idziemy teraz, nie wiem, do kasy. Zobaczyć, jaki, jakie są warunki na wejście.
Przyszliśmy właśnie na farmę ginących zawodów. No i bardzo fajnie, bardzo miłe przyjęcie. Pani ubrana w strój, pewnie taki tutaj kudawski. Bardzo miło. No i mamy cały teren do swojej dyspozycji. Później na trzynastą dziesięć przyjdziemy tutaj na pokaz y, lepienia garnków glinianych.
Garncarstwo będziemy uprawiać.
Zawsze byłam ciekawa, jak to wygląda. Super, że, że akurat mi się tak zdarzyło, że, że sobie to zobaczę na żywo. Ja się bardzo cieszę.
No to idziemy.
<laughs> Buddy się tutaj będzie bardzo cieszyć, tym bardziej, że są zwierzaki i nawet kury wolno puszczone, więc chyba będę ją musiała tu dobrze pilnować.
No, bicepsa sobie wyrobisz.
Co by rosołu nie trzeba było gotować.
W domu chleba bierzemy tak, kromę ze smalcem i z ogórem.
Tak. I, posł- i teraz posłać zdjęcie, nie?
Tak? Tak, tak.
Fotkę i już.
No mów, jak nam smakuje.
Cudowny, przepyszny.
Bo powiem wam, że
Zobaczcie.
mega. Po pięć złotych taka kroma, ale naprawdę świeży wypiek.
Mm, ekstra.
I ogór taki kiszony. U.
Mm.
To co, Asia, pod chałupą jesz kromę ze smalcem i z ogórasem.
Jak to dawniej się tak siadało, prawda? Pod takimi chałupkami.
Tak siedziałaś dawniej? Tak siedziałaś?
No nie miałam okazji mieć takiej chałupki, ale tak sobie to właśnie wyobrażam i tak widział człowiek nieraz na zdjęciach czy na filmach, prawda?
No dobrze. Fajnie, fajnie.
Wiecie co, najśmieszniejsze to jest to, że y, części tych przedmiotów służących do wykonywania y, tych wszystkich prac, to dzisiaj nawet nie jesteśmy w stanie chyba y, z nazwy wymienić. No przynajmniej ja nie byłabym w stanie powiedzieć, co to jest na przykład, jak się to fachowo nazywa i dokładnie do czego służyło i jak wyglądał proces wytworzenia czegoś, nie?
Mhm. Ale fajnie, zobacz. O, Franie to pamiętam.
Franie tak, u babci była taka frania. To jest wyżymaczka. Jak się tutaj wyprało i odwirowało, to jeszcze, nie, nie wirowało się, czyli takie to mokre, wyciągało się tu i przez tą korbkę przechodziło to ubranie, czy tam pościel na drugą stronę.
No. Tak, tu się wkładał.
No i wyciskała się woda.
No, dokładnie.
To to nawet nie mam pojęcia, co to jest.
No, ale są i narty. Są i narty. Maszyna. O, Singer to jedne takie z lepszych.
Jakie buty.
No. Buty są kozak. To znaczy nie jest kozak, tylko mówię, że buty są kozak. <laughs> Singerkę to babcia twoja miała.
Ale ten, taką maszynę to pamiętam, babcia miała.
Żelazkie takie, żelazka takie też jeszcze.
Mhm. O, i u mojej babci wisiały właśnie takie w domu. Jak to się, nie, to nie są obrazy, to się nazywało jakoś specjalnie.
Obrazy?
Kurczę, no wyleciało mi z głowy, nie pamiętam.
No to trochę pozwiedzane było. Teraz cofnęliśmy się do kampera i co robimy? No oczywiście.
Kawkę.
Kawa. Kawa. Podpalisz?
Kawkę, tak, oczywiście. A teraz będziemy pić kawkę o smaku kokosowym.
Tak jest.
Naszą pyszną kaweczkę, którą dosta- dostaliśmy od, od Gosi, od Wojtka, więc kosztujemy.
Pozdrawiamy Gosię i...
Będąc yy, na naszej wyprawie do, do yy, gdzie myśmy to byli w tych yy, zawodach ginących, co to było? Skansen? Nie.
Nie.
Co to było?
Yy...
No w każdym bądź razie tam, gdzie jedliśmy ten chleb ze smalcem, chyba mi przetlenienie jakieś <laughs> na mózg padło.
No zrobiliśmy chyba z siedem kilometrów, więc mogłeś mieć...
<clears throat> To kupiliśmy sobie tam bochen takiego chlebka pysznego, yy, tak.
Znaczy pół tak naprawdę.
No i przyszliśmy teraz yy, właśnie do przyczepy, kawę, znaczy do przyczepy, do, kam do kampera.
I ty coś, słuchajcie, coś jest faktycznie.
<laughs> Ale mam, ale mam zakodowane jednak tą przyczepę w głowie, ale mniejsza z tym, no przyszliśmy i na kawkę i sobie po prostu yy, zjemy teraz po kromeczce tego chleba, po kanapeczce.
Po kanapeczce, zobaczcie. trzy centymetrowej.
<laughs>
Asia była w chatach wiejskich i tak jej chyba zostało dzisiaj.
Ale taki chleb mi tak smakuje i do tego tylko pomidorek i sól i będzie super. A ten nam wysechł, no to nie wiem, może kacz, kaczkom się nie daje chleba.
Dostaną kaczuszki. Nie daje się.
No nie wiem, na bułkę tartą najwyżej przerobimy. No.
No dobrze.
No to wcinamy nasze <laughs> kromeczki.
A jeszcze zobaczcie, widok z kampera. Dookoła ten parking nasz. Mega jesteśmy zadowoleni z tej miejscówki.
Słuchajcie, ta miejscówka jest super. Właśnie nawet mówiłam tutaj, jak żeśmy szli po drodze, że szkoda tylko, że, że tutaj nie ma mm, takiego kempingu, żeby faktycznie był to kemping. No bo mm, w Kudowie Zdrój jest tyle rzeczy, które można robić, zobaczyć i, i tak dalej, że fajnie by było zostać tutaj nawet trzy cztery dni na przykład. No i mm, jeżeli jesteśmy wtedy na jakimś parkingu takim bardziej może zorganizowanym, czy z przeznaczeniem nawet dla, dla przyczep, czy dla kamperów, czy nawet na samym kempingu, no to te wieczory inaczej, kiedy możemy te stoliki wyciągnąć i tak dalej, posiedzieć na zewnątrz, wtedy byłoby super. No niemniej jednak, no tutaj też jest fajnie, tylko brakuje mi na przykład tego, żeby sobie tu wystawić stolik i, i stołek. Wiem, że mogłabym to zrobić, ale, ale,
No z tyłu mamy trawkę, Asia, popatrzcie, z tyłu mamy trawkę.
ale po prostu jakoś tak nie, nie ten, ale miejscówka jest super, bo słuchajcie, jesteście w samym centrum, także zostawiacie po prostu tutaj bezpiecznie samochód i idziecie.
No my, my po dwa, po trzy razy, po dwa, po trzy razy wychodzimy na miasto i praktycznie jesteśmy w centrum, czyli jakby do Parku Zdrojowego mamy stąd może z czterysta metrów do początku Parku Zdrojowego, tam gdzie byliśmy w tej osadzie ginących zawodów, no to tam było ile, z półtorej kilometra, może z kilometr osiemset.
Tak. Super.
Jeszcze jest skansen, który chcemy zobaczyć, może nam się uda jeszcze dzisiaj, no to stąd jest chyba coś koło siedmiu kilometrów, ale to już będziemy musieli jechać kamperem tam. No i, i nie zobaczyliśmy jeszcze leśnego luda. Tak jakoś żeśmy chodzili, żeśmy go nie zobaczyli i musimy się do niego cofnąć. Mam nadzieję, że jeszcze uda się wam go pokazać. No, wyglądać się chce, że znaleźliśmy leśnego luda. Właśnie podchodzimy do niego. Asia, widzisz go już? No tam na wprost, tam, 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 tam na wprost.
A tak.
Już widzę mu ten, ręce wystają.
Zobaczcie, jaki ten. Asia ma konia pociągowego.
Jezus, już mam tak ręce wynaciągane. Ale Mati go chyba widzi i po prostu idzie. Czekaj, czekaj, pan.
No, ten leśny lód to jest taka podobno atrakcja całkiem niedawna, jeżeli chodzi o Kudowę Zdrój. No i dobra, jak już jesteśmy, to już pokażemy. On co prawda teraz ma już mało kolorów dookoła siebie, ale normalnie przez lato też bardziej kolorowe są te. No nie wyskoczy, no co ty.
Wyskoczy. Jeszcze raz.
No, także mamy leśnego luda. Leśny lód zaliczony, odfajkowany. Eee, Madi, słabo.
Ale się...
No dobra, luda mamy zaliczonego. Także co? Wsiadamy.
Mario znalazł swojego bliźniaka. <laughs> Ale musicie przyznać, że całkiem podobny.
Także... No, mega, mega podobny. Yy, więc zaraz wsiadamy do kampera, słuchajcie, i uciekamy. I uciekamy gdzie? Do przodu. Powiemy, powiemy później.
Dajcie znać w komentarzach, czy widzicie podobieństwo.
No. <laughs> Szalona moja żona. Dobrze, wróciliśmy do kampera. Asia zmywa i przygotowuje, zabezpiecza wszystkie szafki, półki. Pamiętajcie o tym, żeby pozabezpieczać to, co trzeba. O, tak, tu jest przycisk, żeby się szafka nie otwierała. Musi być wciśnięty. Wycieramy tak samo te elementy yy, szklane. Też opuszczamy, żeby nie jechały na stojąco. I dodatkowo tu widzę, że jeszcze jakieś szmatki wkładamy, tak? Żeby się nie,
No tutaj, żeby się to nie tukło.
żeby się nie tukło ani nic. No dobra, no to co, my w takim razie uciekamy dalej. No jeszcze raz na koniec tą miejscówkę wam pokażę, bo jest naprawdę fajna. Wiem, że rano to robiłem, czy wczoraj wieczorem, już nie pamiętam, ale generalnie zobaczcie, i autobusy sobie stoją i my stoimy w tym miejscu teraz, za nami jakiś autobus, jest też kosz na śmieci od razu z tyłu, a tak naprawdę ulica główna jest, yy, czekajcie, bo to tak ciężko jest, no o, tu i to jest ta główna, która prowadzi was przez Kudowę Zdrój. Praktycznie w centrum, a na uboczu. Nagrywam akurat nie na parkingu i tu pan, który jest kierowcą autobusu P K S-u w Kłodzku, zapytał mnie, jaki kanał, zasubskrybował nas, także dziękujemy panu też za kolejną subskrypcję.
Jedziemy sobie z Kudowy Zdrój do Radkowic.
Dodatkowa
Do Radkowa, przepraszam. I cały czas jedziemy sobie tym właśnie tutaj.
lasami, takimi wąwozami.
Yy, tak, no słuchajcie, teraz już pewnie tego tak nie widać, jak przed chwilą nagrałam troszeczkę przebitek. Później nawet nie, nie byłam w stanie wyciągnąć aparatu i nagrywać, bo zachwycaliśmy się po prostu pięknem y, tych okolic tutaj.
Na pewno wiemy jedno, że jest to dla nas trasa, Mario, koniecznie do zrobienia w przyszłym roku.
Tak, tylko że już, już mówię, zresztą ty też to powiedziałaś, że już mamy tyle tras do powrotu, że teraz nie wiadomo, kiedy to wszystko garnąć, kurde, nie?
Tak, ale tą trasę zrobimy motorem.
Ale na pewno góry, góry stołowe to, to trzeba faktycznie przyjechać tu na tydzień, półtorej i, i słuchajcie, i te trasy wszystkie porobić, bo no jest, jest, jest sztos, no.
Coś niesamowitego. No, my jedziemy sobie y, cały czas tutaj. Jest nam bardzo wygodnie, aczkolwiek zastanawiam się, czy y, w momencie, kiedy byłby śnieg już i zima, czy też byłoby tędy fajnie jechać. Na przykład wiemy, że wypożyczając akuratnie ten samochód, y, mamy tutaj już koła zimowe i dodatkowo jeszcze, jeżeli zacznie się już, prawda, ta pogoda taka zimowa, no to na wyposażeniu też są, jak się to nazywa, łańcuchy na koła, tak?
Tak.
Bardzo szybkie w montażu, także no z, z tej strony samochód jest zabezpieczony. No myślę, że na, na pewno byłoby to wyzwanie dla kierowców.
I co, co jest? No też, ale co też jest fajnie, bo tak zawsze zastanawialiśmy się z Asią nawet jechać na narty, co z kurtkami, co z butami. I na przykład to rozmawiałem z Kacprem i yy, ogrzewanie to jest wyprowadzone do yy, garażu tego tylnego. Więc śmiało można buty narciarskie czy kurtki yy, zostawić. Tam jest drążek nawet zrobiony przez właścicieli, yy, żeby sobie kurteczki narciarskie wisiały i to wszystko rano macie cieplutkie, yy, wysuszone. Także auta są przystosowane właśnie do podróżowania też yy, zimowego. No i też yy, można śmiało te samochody wypożyczać, wypożyczać na takie eskapady właśnie na narty.
Ile nam pali dalej? Możesz zerknąć, bo odkąd wyjechaliśmy, to jeszcze w ogóle...
dziesięć, dziesięć, pięć, dziesięć, siedem. dziesięć, pięć, dziesięć, siedem. Teraz żeśmy jechali przez te lasy, przez góry, to tak jechałem czterdzieści, jechałem na, na powiedzmy, nie wiem, dwójka, trójka, no to mam dziesięć, sześć. Ale generalnie średnia dziesięć i pół.
No to całkiem przyzwoicie.
Super, super, naprawdę na te gabaryty to uważam, że bardzo, bardzo fajnie. Bardzo niskie spalanie. A my uderzamy do kamper parku w Radkowicach i tam będziemy sobie stać przed samym jeziorkiem. No to jest to, co mówiliśmy, czyli tak, podjechaliśmy, zaparkowane te roletki zaciągamy, zobaczcie, fotel odwracam, jest już stół. Kwestia teraz co? Podpięcia, podpięcia prądu. Jak podepnę prąd, no to wtedy tak naprawdę już zasiadamy sobie i i co?
Nie, może coś oglądniemy, może, może jeszcze coś podyskutujemy tu z wami. Także generalnie Camper Park chyba już godny polecenia, bo już mi się podoba dookoła wszystko. Że prąd podłączony. Teraz wam pokażę, jak podłączy się prąd, to tu się na ikonce pokazuje, że jest, yy, jest zewnętrzne podłączenie prądu. Mamy mało wody trochę, bo mamy około tam dwudziestu pięciu, pewnie trzydziestu litrów, yy, ale jutro się dotankujemy. Yy, znaczy to jest, przepraszam, to jest brudna woda, szara woda, a tu mamy, no też dwadzieścia pięć litrów jest. Akumulatory. A ten jest jakby samochodowy, a ten jest akumulator, nazwijmy to kabinowy tu. Także widać, że się, że są pełne. Teraz jakieś tam mięso już widzę robi, bo już zapaszek leci.
Ależ ty masz ze mną dobrze, nie?
No nie, no słuchaj, rewelacyjnie, nie tylko dobrze, ale rewelacyjnie. No. To co, my dzisiaj kończymy tego vloga. Yy, jutro się bierzemy za obsługę kampera, także pokażę wam rano, jak to, jak to wszystko wygląda. No i co, do zobaczenia w takim razie w kolejnym. Widzicie, jak to jest, odłożyłem aparat, mówię, że już koniec, pożegnałem się z wszystkimi. Myślałem, że tak genialnie postawiłem kampera, że stoimy równo. Asia się nic nie przyznała, słuchajcie. Robi, robi tutaj kolację. I patrzcie się, co ja tu wyczaiłem. Jednak ten kamper chyba nie stoi równo i łyżka jest podłożona, żeby z patelni się czasami nie wylało.
Ale ty nie widziałeś tego wczoraj i przedwczoraj?
Nie, wczoraj przedwczoraj nie było.
Tak samo było, jak coś robiłam na kuchni, to tak samo musiałam sobie podstawiać. Nie widziałeś tego?
Ej. Nie, no ręce opadają, ręce opadają.